W tym momencie przeprowadzimy spotkanie z naszym gościem z UK, ale też przez Polskę, z Michałem Słomką, człowiekiem, który ogarnia wydawnictwo Centrala. Oklaski, zapraszam bliżej, nie bójcie się, Michał jest naprawdę sympatycznym gościem, nie ugryzie. Chodźcie, opowie wam troszeczkę o życiu, a z tego życia przepyta go Andrzej Jarczewski, człowiek, który ma bródkę, kozią bródkę. Zapraszamy.
Dobry wieczór wszystkim.
Dobry wieczór.
Przedstawiam Michała Słomkę, ja się nazywam Andrzej Jarczewski. Porozmawiamy chwilkę sobie o wydawnictwie Centrala Comics i o tym, co się dzieje na rynku komiksowym w Europie i na świecie. Michał jest, nie wiem, założycielem, przedstawicielem wydawnictwa Centrala z Poznania, jest obecnie z siedzibą w Londynie. Wydajecie tam komiksy. Powiedz mi proszę, co decyduje o wydaniu przez was komiksu? Czy to są wasze osobiste wybory, czy sugerujecie się jakimiś poleceniami, czy sugerujecie się rynkiem? Bo domyślam się, że z komiksy superbohaterskie was nie interesują, więc wybór to troszeczkę jest chyba zawężony.
No <clears throat> to tak. Zaczynaliśmy od tego, że robiliśmy wystawy komiksowe. Wtedy nie myśleliśmy o tym, że kiedyś będziemy wydawali komiksy. Właśnie dokładnie w lutym 10 lat temu organizowaliśmy pierwsze wystawy Aloisa Nebla, takiego komiksu o czeskim kolejarzu, którego akcja rozgrywa się na polsko-czesko-niemieckim pograniczu przez cały XX wiek. I tam w sumie to wszystko, cała idea na Centrale wzięła się z tego, żeby pokazać trochę, ponieważ czytaliśmy wcześniej komiksy i interesowaliśmy się nimi, ale interesując się też jednocześnie Europą Środkową, pomyśleliśmy sobie, że fajnie by było przyjrzeć się temu, co się komiksowego dzieje w Czechach, na Słowacji, na Węgrzech i tak dalej. I tak tutaj we współpracy z Witkiem Tkaczykiem z Zinzin Press, który nam udzielił pierwszych ISBN-ów, podobnie zresztą jak Kulturze Gniewu też na początku, wydaliśmy Aloisa Nebla i potem komiks Lucji Lamowej Anna chce skoczyć. I jakoś tak zaczęło się, okazało się, że się to sprawdza. Zaczęliśmy wynajmować stoły na WSC wtedy jeszcze i na festiwalu w Łodzi. No i jakoś tak to się potoczyło. Potem wydaliśmy komiks włoski o zsyłaniu przez Mussoliniego homoseksualistów na takie wyspy Tremiti we Włoszech na podstawie prawa, które tam wtedy wprowadził w faszystowskich Włoszech. Potem wydaliśmy Stakrubber Baby, który też nas bardzo urzekł tym, jak gęstą literaturą komiks może być.
Potem sięgaliśmy już zaczęliśmy organizować festiwal Ligatura, który też nam dostarczył nowych, ciekawych artystów i wydaliśmy takie rzeczy jak Matadora, jak Radosława czy Komarów. Potem Tough Ladies, które już wydaliśmy jako wydawnictwo zarejestrowane w Anglii. A co decyduje cały czas o tym, czy coś wydajemy? Na pewno kiedyś byliśmy mniej frasobliwi i to myślę z dzisiejszej perspektywy, że wielu rzeczy byśmy nie wydali. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Myślę, że po prostu jesteśmy, no nie wiem, bardziej ostrożni może niż kiedyś, tak to chyba trzeba powiedzieć. Ale też współpraca z bardzo wieloma autorami, którzy debiutowali u nas, czy wydawali rzeczy, które wiedzieliśmy, że nie mieszczą się w jakimś takim głównym nurcie komiksu, nawet tego alternatywnego, sprawiały nam masę przyjemności. Teraz wygląda już to troszkę inaczej, jednak staramy się myśleć o tym, w jaki sposób komiks będziemy mogli no, po prostu sprzedać.
No właśnie, bo komiksów ukazuje się już nawet w samej Europie Centralnej bardzo dużo w tej chwili. Artystów jest mnóstwo. Tak czy inaczej ten wybór chyba jest bardzo ciężki.
To znaczy, no, Europa Środkowa ma to do siebie, że się nie interesuje sobą nawzajem za bardzo. To znaczy, że główne źródła tych filmów, literatury idą do nas. No może z literaturą akurat w Polsce jest trochę inaczej, bo jesteśmy bardzo zakochani w czeskiej literaturze i dużo się stosunkowo ukazuje przekładów, gdyby to porównać z literaturą węgierską czy rumuńską, aczkolwiek takie linie wydawnicze jak Czarnego właśnie o tej innej Europie jakoś bardzo się sprawdziły i przyjęły. Ale tutaj tego zainteresowania sobą nawzajem pomiędzy na przykład autorami z bardzo dobrze rozwiniętych krajów, z bardzo dobrze rozwiniętych komiksowych scen byłej Jugosławii, a Polską praktycznie nie ma. Tutaj nie wydajemy Wostoka, nie wydajemy Jurasicza, którzy są tam hołubieni, którzy są tam po prostu mistrzami komiksu, którzy są też wydawani dzięki takim magazynom jak Stripburger po angielsku. I podobnie to działa z polskimi autorami, no że mimo jakiegoś naprawdę, wydaje mi się, niefałszywego zachwytu nad na przykład Krzysztofem Gawronkiewiczem czy Przemkiem Truścińskim, nikt tego w Czechach do tej pory nie wydawał, więc bardziej zawsze łatwiej jest wydać komiks z Francji czy ze Stanów, w Polsce, w Czechach, na Węgrzech, niż wydać coś swojego nawzajem tutaj. I no mam nadzieję, że to się będzie z czasem jednak zmieniało.
A to chyba wynika z jakichś stereotypów, bo lubimy to, co znamy. Znamy komiks francuski, znamy komiks amerykański, to najprościej wydać i najprościej sprzedać chyba. Natomiast
Ale myślę też dlatego, że one są dobre, że tutaj są to rzeczy, które no... Znaczy mi się ciężko na ten temat wypowiadać. Z francuskich komiksów wydaliśmy Bastiena Vivier i to z amerykańskich tylko Stack Rubber Baby.
I to, no, po prostu to jest trochę tak, robiliśmy też festiwal dokumentalny przez 6 lat i zawsze nas zastanawiało, że jest masa świetnych dokumentów właśnie ze wschodu i to gdzieś tam z Gruzji, z Kazachstanu, z Rosji, ale dystrybutorzy, którzy wtedy też powstawała taka sieć dystrybucji Against Gravity, która wprowadziła bardzo dużo dobrych dokumentów w Polsce, jednak kierowała się tymi względami, kierunek geograficzny był ewidentnie jeden, czyli Zachód po prostu. Ja nie chcę na to narzekać, naprawdę, to jest jakby trochę nasza rola i trochę nasza funkcja, żeby te rzeczy umieć tutaj przedstawić. Artystów jest dużo, to prawda, ale też często ta ich twórczość jest osadzona dosyć mocno w kontekście na przykład czeskim właśnie i różne nawiązania, różne puszczenia oka do czytelnika są często przekładalne. Taki przykład, kiedy robiliśmy taką wystawę i publikację o komiksach za żelazną kurtyną, poprosiliśmy historyków z tych krajów byłego obozu socjalistycznego o przygotowanie tekstów i wybieraliśmy autorów do pokazywania, jak te komiksowe sceny wyglądały po 1945 roku. No to często te realia były naprawdę ciężko przekładalne, serbskie czy rumuńskie dla polskiego czytelnika. I w drugą stronę działa to podobnie, więc tutaj trochę po prostu jest też kwestia, że nie wszystko dobre nadaje się do wydawania za granicą.
Czyli po prostu, że to są komiksy takie bardzo, bardzo lokalne.
No część właśnie taka gdzieś osadzona w rzeczywistości.
Tak, takich w sumie uniwersalnych treści jednak nie przekazują, one bardziej obrazują rzeczywistość tych krajów, a nie chcą, tak jakby w zasadzie nie chciały wyjść na zewnątrz.
No wydaje mi to znaczy, no nie wiem, to już trzeba by zapytać autorów, ale Alois Nebel jest ciekawym przykładem. On odniósł bardzo duży sukces w Niemczech, gdzie został też wydany. Myślę, że dlatego, że te realia Sudet i wypędzania Niemców po II wojnie światowej są tam tematem, który tworzy tą tkankę kultury i historię, więc są jak najbardziej zrozumiałe. Podobnie jak te wątki polskie i one jednak były tam tworzone bardzo świadomie, mi się wydaje, po to, żeby Aloisa Nebla można było też wydawać w Polsce. Wydamy go teraz po angielsku. Dostaliśmy grant z Ministerstwa Kultury Republiki Czeskiej na wydanie tego komiksu po angielsku i jestem bardzo ciekaw, jak zostanie on przyjęty w Stanach czy w Kanadzie.
No właśnie, Centrala otworzyła swój oddział, czy też przeniosła się do Londynu. Próbujecie tam sprzedawać polskie komiksy?
To znaczy, my się nie przenieśliśmy, my cały czas wydajemy w Polsce, tylko na pewno nie jest to taka ilość rzeczy. No, przykładowo w zeszłym roku wydaliśmy 5 komiksów po polsku, w tym jedną książkę dla dzieci. W Anglii 16 tytułów i no, nie jesteśmy w stanie cały czas wydawać tyle, ile byśmy chcieli w Polsce, tym bardziej, że zależy nam na tym, żeby ten angielski katalog budować ciągle, bo Zależy na tym, żeby ta ilość tytułów i różnorodność tych tytułów była jak najszersza. Wczoraj podpisaliśmy dokumenty i we wrześniu wydamy komiksy jako czeskie wydawnictwo. To są trzy zupełnie różne firmy. Łączy je tylko nasza trójka osób, czy tam czwórka, jeszcze ktoś, kto pomaga nam tłumaczyć. I nie zawsze wszystkie tytuły da się, i nie zawsze wydajemy, nie tylko Polaków wydajemy w Anglii. Wydaliśmy Austriaka, Norwegów, Duńczyka, Szweda i Niemca, więc jak gdyby to jest praktycznie połowa tego, co w zeszłym roku wydaliśmy. Ale oczywiście, no, będąc z Polski, starając się w miarę możliwości śledzić to, co się tutaj dzieje, cały czas gdzieś tam jest łatwiej dotrzeć do tych polskich autorów.
No właśnie, a pytanie jest takie, czy nasz, bo teraz masz bezpośrednie porównanie rynku brytyjskiego, czy też angielskiego z polskim rynkiem, czy nasz rynek już troszeczkę się oswoił z komiksem, czy już jest to normalna sytuacja, czy ciągle jeszcze musimy gonić tamte rynki, nie wiem, pod względem ilości, pod względem urozmaicenia, pod względem jakości?
To znaczy, no to jest... Nie, ja myślę, że jeżeli chodzi o jakość, to naprawdę nie mam się czego wstydzić w Polsce i tutaj na tego typu festiwalach, czyli takich, gdzie można naprawdę zobaczyć ludzi, którzy lub coś zaczynają, lub kontynuują od niedawna coś zaczętego. Ludzi, którzy nie muszą tego robić pod kątem myślenia o tym, jak się to sprzeda, czy na ile to będzie atrakcyjne komercyjnie. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Jest różnica na pewno w ilości. Skala jest tak, skala jest festiwale takie jak nasza Łódź, których na samej wyspie są trzy takie festiwale w roku jak Łódź, które można by porównać, bo poza tym jest olbrzymia ilość wydarzeń bardziej właśnie zinowych, bardziej alternatywnych, często już łączonych bardzo naturalnie z ilustracją, czyli to, co widzę, że tutaj dopiero gdzieś tam się pojawia, że ludzie zaczynają myśleć o kupowaniu printów, o kupowaniu sitodruków, o kupowaniu rysografii, gdzieś gdzie na przykład w Anglii czy w Niemczech riso jest bardzo rozpowszechnioną techniką twórczą. W Polsce jeszcze to nie funkcjonuje, czyli na pewno jest ta różnica, że jest tam więcej autorów, którzy zbierają się na energię, poświęcają dużo swojego czasu i wynajmują stół na tego typu festiwalach, żeby zaprezentować to, co robią. Z drugiej strony techniki są na pewno tam bardziej rozwinięte, czyli mówię, jest więcej zabaw technicznych, dbało się o papiery, o okładki, obwoluty, lakiery, złocenia, rodzaje szycia. No to jest naprawdę bardzo bogato rozwinięte tam. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o formę, treść, to na pewno w niczym tutaj nie ustępujemy. No i cóż.
No właśnie troszkę wyprzedziłeś moje pytanie. Chodziło mi o imprezy komiksowe, które się odbywają w Anglii, bo tam zdaje się macie największą orientację, ale również w całej Europie, jak ty to widzisz, bo u nas w Polsce mamy MFK, mamy troszeczkę Warszawę, tutaj we Wrocławiu mamy, co prawda najsłynniejszy to jest festiwal komiksowy Złote Kurczaki, I oprócz tego są jakieś drobne spotkania biblioteczne, w zasadzie, tak to trzeba nazwać brutalnie. W Anglii chyba to jednak troszeczkę jest bardziej już oswojone.
To znaczy mi się wydaje, że w Polsce też to wygląda jeszcze trochę lepiej, bo jakby do tego trzeba dołożyć wydarzenia organizowane przez różne magazyny, czasopisma, galerie, które naprawdę tych imprez w porównaniu z tym, jak to wyglądało 5 lat temu, jest teraz o wiele więcej. Tu mam na myśli takie wydarzenia jak Niech żyje komiks robiony ostatnio przez Zwykłe Życie w Warszawie, czy teraz nowa edycja Niech żyje papier, która będzie w kwietniu, jak wydarzenia organizowane przez galerie miejskie, takie jak Galeria Arsenał czy Stary Browar w Poznaniu, Festiwal Ruki, który się odbywał przez 2 lata, poświęcony tylko ilustracji, książkom projektowanym o designie. Bardzo ciekawe rzeczy. Czy festiwale książki, które w ogóle się bardziej otwierają na komiksy, na ilustracje. Tutaj z tego lokalnego podwórka dobre strony książki, które odwiedzamy od iluś tam lat i które naprawdę zawsze, zawsze dobrze wypadają, może za paroma epizodami na tej nowej hali dworca, gdzie tam rzeczywiście był problem z frekwencją. Ale imprez, dlatego ewidentnie uważam, że jest naprawdę dużo lepiej niż to było kiedyś. Jest festiwal w Łodzi, są różne spotkania komiksowe w Lublinie, w Rzeszowie, w Gdańsku, w Poznaniu działa, dużo, dużo rzeczy robi się przy czytelni komiksów Nowa. Można było pewnie jeszcze wymieniać, to na pewno każdy z Was może sobie tam jeszcze coś dołożyć. Natomiast oczywiście, że to jest druga podstawowa sprawa. No, ciężko nam jeździć z polskojęzycznymi publikacjami za granicę, więc to, co robiliśmy kiedyś jeszcze, zanim założyliśmy wydawnictwo w Londynie, czyli wydawaliśmy rzeczy po angielsku lub bez tekstu, co nas zresztą tak naprawdę sprowokowało wtedy do pomyślenia, że może warto spróbować tam. No naprawdę ten obieg niezależnych festiwali w Europie jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Dochodzi do tego, że są miesiące obydwu tych sezonów wiosennego i jesiennego, gdzie my w jeden weekend jesteśmy w 3 miejscach na przykład. I te imprezy są bardzo dobre. To są naprawdę bardzo dobre imprezy typu Copenhagen Zine Fest czy Fumetto w Szwajcarii, też stara impreza, prawie 50 lat, która no naprawdę no, to są naprawdę na bardzo wysokim poziomie i części handlowej, i części też wystawiennicze, ekspozycje. Ale to jest, mówię, to jest porównywanie z Europą, no i ciężko jeden kraj porównywać z resztą jak gdyby krajów. Tutaj bardzo dużo się dzieje w Niemczech, Francja jest oczywiście, no wiadomo, ma niesamowity rynek. W Anglii tych imprez jest bardzo dużo, ale jest bardzo duża ich część o charakterze konów, czyli właśnie ludzi, gdzie jest dużo cosplayowców, ludzi, gdzie jest dużo takiej bardzo amatorskiej twórczości, dużo jest odzieży na tych imprezach, dużo jest jakiegoś takiego właśnie printów różnych, więc to no nawet ciężko byłoby te rzeczywistości jakoś tam do siebie porównywać.
No właśnie o to chciałem spytać, o ten w sumie trzeba to nazwać rynek festiwali komiksowych, bo to się zdaje się rozszerza nie tylko jeżeli chodzi o same komiksy, tylko to właśnie zahacza jeszcze o ilustracje.
Łączy się w zasadzie z ilustracjami, łączy się w zasadzie z jakąś czasami domową twórczością różnych artystów, którzy próbują w ten sposób się jakoś przebić na rynek, próbują właśnie w ten sposób jakoś zaistnieć i przedstawić się wydawcom.
To znaczy tam w ogóle nie czuję, żeby było coś takiego, że ktoś ma potrzebę się przebić, tam jak gdyby nie, to w ogóle samo w sobie jest to już na tyle atrakcyjne, fajne i daje tym ludziom radość. No ten model jak gdyby funkcjonowania, że jednak nie, no łatwiej jest o pieniądze na byt, czyli jak gdyby tam nie ma problemu z tym, że pracujesz w knajpie 10 godzin w tygodniu czy 20 i no i masz dużo czasu potem dla siebie, ale na wszystkie rachunki cię stać i możesz sobie kupować ubranie, jedzenie bez problemu. Czyli jak gdyby ten twórczy okres takiego poszukiwania na pewno masz trochę bezpieczniejszy, tak mi się wydaje, jeżeli nie masz zaplecza z domu jakiegoś tam finansowego, że nie ma problemu z tym, żeby podjąć jakąś pracę na 1/4 etatu i tworzyć, i robić, jak gdyby, więc to dla Zachodu jest na pewno charakterystyczne, ale wydaje mi się, że druga ciekawa rzecz jest tam na tych festiwalach alternatywnych i też dużych, takich jak Erlangen, na przykład największy niemiecki festiwal odbywa się co 2 lata, na zmianę jest Monachium i Erlangen. I na każdym z tych festiwali, czy na takich dużych właśnie jak Thought Bubble w Anglii, czy El Cap w Londynie, ciekawe jest to, że stoiska wynajmują szkoły artystyczne, które płacą swoim, czy Fumetto właśnie to szwajcarskie, które płacą studentom przejazd, wynajmują to stoisko i ci studenci tam jako szkoła, czy jakiś tam wydział mogą te swoje prace prezentować w antologiach, w indywidualnych rzeczach, w wydrukach właśnie. I to jest naprawdę bardzo fajne. Ja sobie bardzo cenię te stoiska, bo tam po prostu można rzeczywiście wiele, wiele fajnych osób znaleźć. No i sama ta koncepcja to jest podobnie jak w Angoulême we Francji, że tam na przykład stoiska są wykupywane przez norweski odpowiednik naszego Instytutu Książki, czy szwedzki, czy Niemcy mają podobnie, publikują katalogi po francusku, tylko na Angoulême, albo po angielsku na imprezę za granicą, tak jak właśnie w Waszyngtonie czy w Toronto. Oni tam przyjeżdżają po prostu przygotowani na to, żeby promować kulturę komiksową swojego kraju, ale są to nie tylko te największe festiwale, tylko po prostu jest jakieś to musi mieć chyba przełożenie, bo widzę to już od kilku lat, że to się sprawdza jako forma promocji i tam jest zawsze informacja o funduszach, jakie można zdobyć na tłumaczenie komiksów z danego kraju. Informacja, czy jest to tylko tłumaczenie, czy też produkcja, bo to też jest często różnie. No i wydaje mi się, że to są fajne pomysły.
No właśnie, a wydawanie takich komiksów, czy macie na to jakichś sponsorów? Ktoś wam pomaga w tym, że promujecie polską sztukę, drukując polskie komiksy w Anglii?
Korzystaliśmy ze współpracy, z pomocy Instytutu Polskiego w Londynie.
Pisaliśmy też wniosek do, jest taki program Transatlantyk na, nie, czy Translation, nie wiem, bo któryś z nich jest też nagrodą za tłumaczenia i teraz nie jestem pewien. Przez Instytut Książki promowany. Z niego też korzystaliśmy przy wydawaniu Lokomotywy akurat, bardzo drogiej w produkcji książce. Korzystamy, jeżeli możemy, z tych europejskich środków typu właśnie Danish Literature Fund czy flamandzki. Jeżeli jest to możliwe, to zawsze sprawdzamy, czy jest możliwość też jakoś wsparcia publikacji, to jest sama książka, ale też bardzo kosztowną rzeczą i bardzo pożądaną do wsparcia jest finansowanie wizyt autorów za granicą, zwłaszcza w takich gdzieś egzotycznych miejscach jak Tokio czy właśnie Toronto, gdzie bilety są drogie, no a te instytucje mają na to pieniądze, czyli piszesz dosyć naprawdę nieskomplikowany grant, który polega na wypełnieniu online jednej strony i dowiadujesz się po 3 dniach, czy masz pieniądze, czy nie. Więc to jest też po prostu bardzo fajnie, jakoś tam tak sprawnie zrobione. Jest też taki polski program prowadzony przez Instytut Adama Mickiewicza, ale wygląda to naprawdę no, o wiele, wiele gorzej chyba niestety.
A powiedz nam teraz o waszych ostatnich wydawnictwach. Tutaj mamy
Tak, to jest...
Słoń na Księżycu, to jest chyba wasza ostatnia publikacja.
Tak, to jest książka, którą wydaliśmy w grudniu po polsku i po angielsku. Mam nadzieję, że uda się nam sfinalizować sprzedanie jej na rynek francuski niedługo. Tutaj wrocławskich autorów, Gosi Herby i Mikołaja Pasińskiego. To jest książka, to nie jest komiks, tylko ma to formę takiego picture booka dla dzieciaków. Oczywiście nie tylko. I to jest ostatnia rzecz, jaką wydaliśmy w przyszłym roku i w zeszłym roku, a kolejne rzeczy teraz będziemy wydawali od marca. Tutaj ona wyszła w takim pakiecie razem z Erykiem Rudem po polsku i po angielsku i z Disco Cry.
No właśnie, jakie macie plany teraz?
Teraz, jeżeli chodzi o polskich autorów, wydamy taki artbook, taką kolekcję reprodukcji Asi Karpowicz o Anubisie. Wydamy norweską autorkę Anię Dachle po polsku na pewno i być może właśnie po angielsku. Zrobimy na pewno drugie wydanie Czarnobyla angielskiego, który nam się kończy i też będziemy chcieli go wydać po czesku. I mam nadzieję, że nam się to uda za jednym razem, jeżeli chodzi o produkcję. Aloisa Nebla i takie opowieści afrykańskie, bajki dla dzieci Dawida Bochma z Czech. To jest ten pierwszy kwartał tego roku 2017.
W sumie z tego rozumiem, że nie koncentrujecie się na samym komiksie, stricte komiksie, że właśnie pojawiają się takie coś jak picture booki, książki, nie wiem, ilustrowane, że...
Tak, gdzieś tam wydaje mi się, że to jest też takie właśnie może trochę, chociaż w Polsce też wydaje mi się, że już tak jest, że ludzie po prostu szukają ładnych, dobrych książek. Często te imprezy, o których tu wspominałem, one się gdzieś tam krzyżują. To nie są imprezy tylko dla komiksiarzy, czy tylko dla ludzi, którzy szukają książek dla dzieci. I jak najbardziej no, nie kłócą się, nie gryzą się, leżąc obok siebie.
No właśnie, czy to w takim wypadku zawęża czy rozszerza definicję komiksu?
Nie wiem, czy rozszerza, czy zawęża. Akurat to jest ewidentnie książka dla dzieci, ilustrowana książka. Takie rzeczy może jak Disco Cry są gdzieś tam na pograniczu medium. Z drugiej strony do obrazów Joanny Karpowicz też powstała w Polsce taki artykuł wprowadzający Sebastiana Frąckiewicza, który no, mówi z kolei o narracyjności zupełnie osobnych obrazów. Ja nie wiem, czy takie rzeczy są gdzieś tam do końca może potrzebne. Dla mnie to zawsze jest trochę tak, że jeżeli oglądam japoński film bez tytułów, bez napisów, jestem w stanie go zrozumieć. Jeżeli nawet jest po japońsku, to jest dla mnie tak samo narracyjny, jakby był komiksem, czy jakby był z tekstem. I no są takie formy graficzne, ten rodzaj ilustracji, który jest zrozumiały nawet bez prowadzenia jakiejś narracji tekstem, czy w obcym języku. I to gdzieś może jest odpowiedź na to pytanie, ale nie teoretyzujemy za dużo. Gdzieś tam mimo tych epizodów wydawania zeszytów komiksowych, czy kilku książek o teorii komiksu, tak naprawdę wydaje mi się, że ta twórczość zawsze trochę wyprzedza to i też przerasta trochę to, co jest się w stanie na ten temat teoretyzować. I sobie z takiego założenia wychodzimy.
Byliście na imprezach nie tylko w Europie, ale jeździcie też gdzieś dalej.
Znaczy byliśmy dopiero pierwszy raz.
Mówiłeś o Tokio.
Tak, byliśmy pierwszy raz na targach książek. Właśnie to też może z tego trochę wynika, że okazuje się, że jeżeli wysyłamy aplikację i pokazujemy tam okładki komiksów Sieńczyka, czy Fertility, czy Disco Cry, to jesteśmy zakwalifikowani na imprezy, które nas taki rodzaj art book fair, czyli po prostu gdzieś tam w komiksie nie mają przynajmniej w nazwie za wiele wspólnego, ale okazuje się, że bardzo dobrze nam się tam książki sprzedają, zawsze coś tam z tej imprezy też mamy na przyszłość. I stąd pomysł właśnie wtedy na tą aplikację do Tokio, którą nam zresztą polecili ludzie z festiwalu komiksowego, że tam jeżdżą i że było bardzo fajnie. Bardzo naprawdę miłym zaskoczeniem, mimo początkowego w ogóle przerażenia, bo okazało się, że mieliśmy stanowisko gdzieś na pierwszym piętrze biblioteki w Toronto, która jest głównym organizatorem tego festiwalu, Toronto Comics Art Festival, który do tej pory, tak jak jeździmy 10 lat, był dla mnie pierwszym takim festiwalem, gdzie naprawdę po pierwszym dniu musieliśmy zostawić książki, żeby je pokazywać po prostu, bo i Przyjmowaliśmy płatności PayPalem, a wysłaliśmy je dopiero po powrocie do domu, więc gdyby rodzaj, to nawet rozmawiałem z Przemkiem Surmą, on tam też wtedy był, że jak gdyby rodzaj klienteli, czyli to, że przychodzi rodzina, mama, tata, dziadek, babcia i każdy coś dla ciebie szuka w ogóle, że oni specjalnie przyjeżdżają do tego Ontario na te łowy, no naprawdę jest czymś no, niesamowitym. Angoulême może mogło być czymś takim, tylko jednak mimo tego, że jest to bardzo duży międzynarodowy festiwal, on jednak jest we Francji, gdzie ta międzynarodowość jest mocno ograniczona przez słaby angielski po prostu i to, że jednak ten rynek francuski jest na tyle sam dla siebie atrakcyjny, że ta część międzynarodowa jest tam gdzieś po prostu na marginesie trochę traktowana i na pewno nieproporcjonalnie rozwinięta do tego, jak sam festiwal jest wspaniały i rozwinięty. I to właśnie to są tego typu zaskoczenia, że gdzieś można pojechać trochę dalej i no, spotyka się po prostu fajny sposób też myślenia o imprezie komiksowej, fajny sposób, fajny rodzaj publiczności, która po prostu, którą poznajesz, przychodzi, rozmawiasz z nimi i jest to, no, daje to dużo, dużego kopa, daje to.
A jak tak jesteście na imprezach komiksowych i pokazujecie polskie komiksy, jaki znajdujecie odbiór? Oprócz sprzedaży, lepszy czy gorszy?
No, ludzie nic nie wiedzą, w sensie, że to dla nich jest naprawdę... Mieliśmy taką sytuację z tym Small Press Expo pod Waszyngtonem, gdzie tam dostawaliśmy, no jesteśmy jedynym krajem z Europy Środkowej, który potrzebuje wizy do Stanów niestety i dostawaliśmy takie różne listy intencyjne, przygotowaliśmy się do tego spotkania w ambasadzie i widziałem, że sami organizatorzy nawet w tym liście intencyjnym podkreślali, że to jest w ogóle pierwszy raz, że ktoś tam w ogóle z Europy Środkowej u nich będzie. No, zdarzają się różne faux pas typu, że nie rozróżniają za bardzo Polski, Ukrainy albo Białorusi, zwłaszcza tam właśnie pod Waszyngtonem tak było. Ale z drugiej strony, no, nie, to jest naprawdę dopiero któryś etap przyglądania się książce, że widzisz, że ona jest po nazwisku, możesz się chyba zorientować, czy nie wiem. Ale po prostu nie ma to znaczenia. Wydaje mi się, że to nie jest argument, że to jest stąd. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś tam dodatkowy argument. Może przy Czarnobylu tak było, rzeczywiście, no, to jest znana międzynarodowa na świecie katastrofa i rzeczywiście, no, to może tak, ale tak nie miałem wrażenia, że to, że ktoś nie może przeczytać nazwiska autora, w sensie wypowiedzieć go poprawnie, jest dla niego jakąś tam dodatkową wartością.
Czy mamy jakieś pytania z sali? Bardzo proszę.
Dzień dobry, ja mam takie straszne pytanie. Czy może zastanawiają się Państwo nad publikowaniem w e-bookach w formie elektronicznej?
Zastanawialiśmy się, ale absolutnie nie jesteśmy w stanie teraz tego udźwignąć. Absolutnie. Jest to bardzo popularne na zachodzie. Rzeczywiście, zwłaszcza jeżeli chodzi o czarno-białe rzeczy czy na tablety. Znaczy może bardzo popularne nie, no ale na przykład cała wielka inwestycja Nobrow Press, które otworzyło tą bardzo atrakcyjną, wydaje mi się, aplikację do Flying Books, do Flying iBooks, która się bardzo dobrze sprzedała i tam te wyniki tych książek są na tablety, bo to jednak ciągle czytniki na papierze mamy czarno-białe i tego się nie zmieni. Na razie przynajmniej nie zapowiada się, żeby się to zmieniło, czyli jak gdyby pełna kolorowość jest osiągalna ciągle na ledzie, na tym świetle. Ale na pewno nie, nie myślimy teraz o tym. Z wydawców, które próbowało to robić, Selfmade Hero, też dziesięcioletnie wydawnictwo, bardzo, bardzo znane. Miało epizod z e-bookami, ale wycofało się z niego i to jest gdzieś tam dla nas, Selfmade Hero przynajmniej jest dla nas nawet bardziej niż Nobrow kimś, kogo po prostu obserwujemy i staramy się patrzeć, co on robi. Więc zdecydowanie nie. <laughs> Szkoda, szkoda.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? To ja serdecznie dziękuję Michałowi bardzo za spotkanie.
Też bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.